Cześć! Poznaj moją autorską koncepcję prowadzenia spotkań zespołowych offline i online zawartą w narzędziowniku Pro Meeting Tools. Ta publikacja w formie e-booka pomoże Tobie wypracować system efektywnych spotkań firmowych, które staną się źródłem budowania przewagi konkurencyjnej, lepszej komunikacji wewnętrznej i zarządzania wiedzą w organizacji. Ale przede wszystkim stanie się angażującym, a nie nudnym obowiązkiem dla zespołu. Dla kogo napisałem ten narzędziownik? Dla przedsiębiorców, dla menedżerów, dla H R, konsultantów, trenerów, którzy poszukują najlepszych praktyk zebranych w jednym miejscu. dwadzieścia lat w roli konsultanta, menedżera i przedsiębiorcy nauczyło mnie, że optymalizacja spotkań firmowych jest bardzo ważnym aspektem rozwoju firmy. Dlatego postanowiłem się podzielić narzędziami i wiedzą, abyś Ty, drogi czytelniku, nie musiał popełniać tak wielu błędów, tak jak ja popełniłem. W Pro Meeting Tools znajdziesz oprócz kilkuset porad organizacyjnych ponad pięćdziesiąt narzędzi w postaci checklist do planowania, koordynacji spotkań o różnej tematyce, na przykład organizacji spotkania działu handlowego, procesu przygotowania webinaru edukacyjno-sprzedażowego, czy też kreatywnych spotkań rozwiązujących problemy wewnętrzne w firmie. A to tylko niektóre z dostępnych w tym narzędziowniku treści w bardzo przejrzystej strukturze. Ta struktura obejmuje kwestie strategiczne, jak i operacyjne, które pomogą Tobie w przygotowaniu naprawdę dobrze zorganizowanego spotkania, tak pod kątem merytorycznym, jak i jego konstruktywnego przebiegu. A wszystko to jak zwykle w zwięzłej formule, bez amerykańskiego stylu, w którym treść książki można streścić w dziesięciu procentach tekstu. Tutaj naprawdę każde zdanie jest istotne. Zapoznaj się z darmowym fragmentem i spisem treści. Sprawdź, to nic nie kosztuje. Maciej Sasin.